Serwus, witam was Szczezuj. Dzisiaj sprawdzimy sobie wady, jak i zalety Moombima, tak zwanego kloca. Zapraszam. A więc zacznijmy od początku. Moombima możemy kupić na każdej giełdzie, tak jak Perenniala. Wszystko tylko zależy od ID, tune, przebiegu oraz graczy. U Cygana nabędziemy taki pojazd za kwotę nie większą niż 2000, jak widzicie na fragmencie filmu. W LS, jak widzicie, ta cena waha się w zależności od tune oraz innych graczy. Niestety na czas, w którym nagrywam, w San Fierro ani w LV nie znalazłem takiego auta. Drugi plus to koszt napraw takiego auta. Za tak rozwalony pojazd zapłaciłem 50 euro. Zapewne mechanik sobie więcej naliczył, ponieważ mając przebieg 89 tysięcy, naprawy są na pewno tańsze. Trzecia zaleta to podatność na modyfikacje. Do Moombima oprócz felg możemy także zamontować wloty, wydechy, spoilery oraz jak do każdego innego pojazdu systemy MK oraz systemy zawieszenia, a także takso. Czwarta zaleta tego kloca to także podatność na modyfikacje Gold. Pomimo swego wyglądu i wagi wynoszącej 2 ton, auto ma napęd na tył, co na pewno jest zaletą, ponieważ zawsze łatwiej jest skądkolwiek wyjechać. 6. To nie wiem, czy jest zaleta, czy wada, ocencie sami. Fura ta pali średnio 7,2 litra na 100 km. 7. Jednym z mankamentów tego auta jest jego prędkość. Na zdjęciu widzicie, auto ma prędkość maksymalną 125 km. Niestety jest to prędkość, kiedy jedziecie z górki. Natomiast na prostej to auto rozpędza się do 103 km na godzinę. Dla większości graczy to stanowczo za mało, tak samo jak dla mnie. Kolejna wada to wielkość tego auta. Czasem jest ciężko gdziekolwiek go wcisnąć, na przykład pod domkiem czy gdzieś. Kolejna wada to wielkość tego auta. Czasami ciężko jest gdziekolwiek go wcisnąć, czy pod domek, czy nawet na giełdę, gdy ktoś ciasno postawił samochody. A jak już się uda, to na pewno coś się uszkodzi. A więc to tyle z tego odcinka. Upewnijcie się, że oglądaliście wady i zalety Perenniala. Oczywiście, tak jak w poprzednim odcinku, mam dla was konkurs. Jeżeli napiszesz naprawdę fajny wierszyk i spodoba mi się, masz szansę wygrać Moombima. Tutaj macie nagranie, gdy wręczam dla kucharza Perenniala. Niestety dla drugiego gracza nie udało mi się nagrać, ponieważ nie zobaczyłem i obraz się nie nagrywał. Gratuluję oczywiście wygranej i powodzenia w dalszych próbach.